Kamery na każdym kroku. Naprawdę obiekt jest duży. Zwiedzanie go zajmie trochę czasu, ale zapach w tym miejscu jest naprawdę dziwny. Nieprzyjemny. Przypomina trochę balony. Tak jakby... Wow! Klatka schodowa. Zaraz tam pójdziemy. Przypomina taki jakby zapach helu z balonów oraz jakby szpitala. Bardzo nieprzyjemny w każdym bądź razie. Marynata paprikana. I takie charakterystyczne dla rzeźni, tyle że naprawdę ogromne przejście z gumy. Wow! To ta guma tak śmierdzi. Kolejna wielka suwnica pokryta smarem i jakiś podest. Nie wiem, co tutaj miało miejsce. Tak samo tutaj, jak widzicie, są jakieś w ogóle bramy garażowe na zewnątrz. I wszędzie są drzwi na zewnątrz. A! Magazyn folii.